Dzień dobry, witam Was serdecznie. Kolejne opakowanie z Chin i tym razem mamy Veiko Precision Square LS 300 mm. Proszę bardzo. Szary, malutki kartonik. Generalnie, słuchajcie, to przyszło, nie wiem, z 2 tygodnie temu albo więcej, ale pod zły adres. I tutaj kolejny widz uczciwy, słuchajcie, zgłosił się do mnie, czy to przypadkiem nie do mnie, bo on nic takiego nie zamawiał. A to była osoba, która wygrała jeden z konkursów i tam Chińczycy się pomylili i wysłali właśnie pod adres osoby, która wygrała. Proszę bardzo, mamy tutaj opakowanie, kątownik i malutki klucz imbusowy. Aluminium, aluminium i tutaj również dwa takie klocki aluminium. Po co imbus? Zwróćcie uwagę na to, że tutaj te klocki metalowe, te czarne klocki, te elementy aluminiowe są na 4 śruby imbusowe. To jest skręcone i to, słuchajcie, służy do takiej naprawdę mikroregulacji. Jeśli ktoś chce wyciągnąć, wycisnąć z tych kątowników co się da, można powiedzieć, tak, siódme poty, to warto właśnie wiedzieć, że tutaj można to regulować. Ja jeszcze Wam pokażę na przykład, to jest crown drewniany z mosiądzem i tutaj na przykład jest to zabite nitami i tutaj nie ma absolutnie żadnej możliwości regulacji. To ma być idealne, tak? Sprawdzimy? Proszę bardzo. No więc pierwsze sprawdzenie możemy zrobić sobie tak, czyli z liniałem jakimś wzorcowym. Nie jestem pewny, czy... Dobra, ja tutaj widzę dosłownie mikroszczelinę na dole, że światło na dole się gdzieś tam pojawia, u góry się to styka. Oczywiście najprostszą również metodą, jeśli nie mamy takiego precyzyjnego kątownika, jest oczywiście narysować linię, tak? Więc ja tutaj sobie może zrobię w którą? W tą stronę, żebyście wy widzieli. No i zobaczymy. Ale właśnie, słuchajcie, nie, przepraszam, jeszcze coś muszę pokazać, ponieważ ten kątownik ma tutaj ten element taki wystający i to jest świetna sprawa. Zobaczcie ten kątownik. Piekielnie drogi, super precyzyjny. Kiedy tutaj go położę, no to oczywiście on opada, tak?
No tutaj akurat jest jeszcze jakiś tam element dodatkowy, podklejony, ale te kątowniki, które mają ten taki dodatkowy element jeszcze, to jest świetna sprawa, bo przykładamy i przesuwamy i ten kątownik po prostu nam się na tym trzyma. Również ten kątownik jest kątownikiem dwustronnym, działa zarówno z prawej i z lewej strony. Dobra, i na razie sobie sprawdzimy, czy tutaj mamy ten kąt. Tego kąta nie wyregulujemy zewnętrznego, ale ten kąt tutaj do tej części jak najbardziej, więc już sprawdzamy. Cyk. Obracamy. Spróbuję narysować w miarę blisko. No i zobaczcie. Zobaczcie, zobaczcie. Czyli tutaj jest tak, powiedzmy z milimetr, tutaj jest widać z 1,5 milimetra. Więc to się właśnie da wyregulować. Czyli regulujemy to właśnie tym kluczem małym imbusowym. Odkręcamy to, luzujemy. Oczywiście nie za mocno. Chociaż zobaczymy tutaj, jakie te łezki tutaj są. Dobra, widzę, że jest jakiś minimalny, naprawdę minimalny luz. Poluźnię trochę mocniej. Widzicie? To jest tak z pół milimetra może. I teraz możemy spróbować oczywiście tą lekką korektę tutaj wykonać. Tak, czyli spróbuję ustawić to mniej więcej w połowie. Czyli generalnie trzeba, widzę, że odepchnąć to.
Dobra, wydaje mi się, że będzie dobrze. Jeszcze pytanie, jak później z drugą stroną, nie? Jak obrócę to o 180. Dobra, to się okaże. Próba numer 2. Proszę bardzo. Jedziemy tu. Trochę dalej. Obraz wart 1000 słów. Tak będzie lepiej chyba widoczne to. Myślę, że jest poprawnie, nie? Ten drugi przykład jest zrobiony już naprawdę dobrze. Oczywiście ta podziałka, która tutaj jest, 300 mm, tutaj mamy wewnętrzną podziałkę do 275 i zewnętrzną do 300. No i oczywiście mamy tutaj te otworki co milimetr, więc jeśli będziemy chcieli 10 mm zrobić, wkładamy, przesuwamy, jedziemy. 50, 100, dobrze zrobiłem? Dobrze zrobiłem, 100. Warto tutaj zwrócić uwagę na to, że te otworki, które są w liniale, są dosłownie ten rysik, ja tutaj używam 1-milimetrowego ołówka automatycznego. Dosłownie jest mikro luz, ale to jest tak naprawdę mikro. Nie wchodzi tutaj ta oprawka od rysika. Muszę rysik wysunąć trochę dalej i wtedy sam rysik tak naprawdę wchodzi w te otwory. Więc to też jak najbardziej fajnie zrobione. Co tutaj jest jeszcze? Bo patrzę właśnie, że jest jeszcze... Aha, nie, tutaj jest, bo na skali jest dosyć sporo tych wymiarów. Mamy zewnętrzny, później piątka, tu jest dziesiątka, dlatego że ten, jak to się mówi, noniusz jest jeszcze naniesiony na otworki osobno. Czy coś jeszcze można o takim kątowniku powiedzieć? Myślę, że warto mieć taki, który jest pewny, nie? Chociaż jeden taki porządny, żebyście mogli tak jak ja zrobić, nie? Czyli przymierzacie to i widzicie, czy to zgadza się, czy się nie zgadza, czy może Czy może troszeczkę się zgadza, a może z jednej strony. Słuchajcie, no jeden porządny wypadałoby mieć, nie? Widzieliście, ta mikrokorekta, którą tutaj wykonałem, ona już pomogła, żeby ten kątownik miał kąt. Ja jeszcze patrzę tutaj, że to aluminium, z którego jest to wykonane, tak z 1,5 mm. Więc tutaj mam na przykład ze stali i to jest 1 mm. A tutaj mam, to jest też chyba z 1,5-2 mm. Tyle w temacie. Polecam. 300 mm to już jest dosyć sporo, nie? Zobaczcie, że nawet te kątowniki to jest gdzieś 250, to jest ten kolejny to jest 200 mm, a tutaj jest 300 i wydaje mi się, że <clears throat> 300 innej, tak patrzę tam na ścianę moją, 300 innej nie mam, więc dlatego właśnie ściągnąłem 300 mm. Tyle w temacie. Widzimy się w kolejnym nagraniu już niedługo. Oczywiście link tradycyjnie w opisie filmu. Zapraszam. Dobry kątownik. Na razie, hej.